Siemanko, z tej strony Bondek Pro, a to kolejny odcinek z konta chcę Amberkę i tak jak widzowie wam wczoraj obiecałem, wbiłem sobie dzisiaj misję. I widzowie, patrzcie. Odblokuj misję tokenów, a to są żetony. Ale dobra, mniejsza z tym. Gramy sobie solo. Bierzemy Penny. I lecimy. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, udostępnijcie ten film znajomym i zostawcie komentarz, jeśli uda mi się, żeby były otwarte, bo rzadko mi się to udaje, ale wczoraj na przykład były. Więc jeśli będą, to napiszcie w komentarzu misję, a ja wam przypnę serduszko. Dobra. Lecimy. O kurde. Ale ja jestem nieogarem, że włażę do tych krzaków. Co za colt. Moją wieżyczkę biedną zniszczył. No, dwa cuby, dobra, opłaca się tam wejść. Mamy 5000 prawie życia, więc opłacało się tam wejść, a mnie chmura nawet nie biła, więc jest git. Lecimy dalej. Tu mi się wydaje, że ktoś się czaił. Kurde, on miał ulta, ale mnie pojechał. Dobra, 7 puszek. Jeszcze 3 winy. To kogo my mamy na niskiej? Dobra, bierzemy kolcika. I lecimy, widzowie, dalej. Jeszcze 3 winy, mega się tym ekscytuję, dlatego że misje są super. To na pewno będzie duży opening, na pewno dzisiaj nam coś, na pewno jakaś postać nam dropnie, choćby rar. Ale myślę, że też jest szansa na super rara. I jest też raczej szansa na epika lub mityka, więc... Ale to trzeba by tylko troszeczkę wbić te pucharki. Dobra, tutaj mamy bulka szelkę.
Musiałem to zniszczyć, widzowie, bo inaczej bym go nie zabił. A przy okazji tym samym strzałem go zabiłem. Nie tylko zniszczyłem. Dobra, na dwa hity. Kurde, ile ja zadaję. Ja chyba na hita mam teraz skrzyneczkę. Dobra, tutaj mamy Rosę, Elo. Jest git. Wysyłamy kozacką emotkę i lecimy dalej. Gdzie jest ten cholerny El Primo? Niech on tylko do mnie podejdzie na blisko. Go już nie ma. Dobra. A, tu. Dobra, elo mordo. Wygrywamy, wysyłamy emotkę. Lecimy, co my tutaj mamy. 50 monetek odbieramy sobie, bo czemu by nie. Dołączajcie do klubu FC Bondi, wszystko wielkimi. Mamy prawie 100 tysięcy puszek. Jak na tym koncie trochę wbijamy to. Niedługo, na wielu kontach ja już sobie wbijam to, każda puszka tu się liczy, bo będziemy mieli niedługo 100 tysięcy puszek, więc będzie git. W sumie już jest git, bo 98 tysięcy to mój rekord na świecie. O kurde, lagi, nie wiem czemu. Ale tak czy siak będzie na pewno fajnie. Będzie lepiej niż teraz. Lecimy dalej. Jeżeli Matiego, wydaje mi się, że nie ma go w klubie. Jeśli go serio nie ma, to Mati, wiem, że mnie prawdopodobnie teraz słyszysz. Weź dołącz do klubu, abyśmy mieli te 100 tysięcy. No nie, zginąłem. Weź dołącz dla tych misji. Weźcie, dołączajcie, widzowie, dla tych misji. Jeszcze jeden winek na pierwsze miejsce i mamy misję. Ja się nie mogę tego doczekać. No wreszcie. Czekałem na to bardzo długo. Skrzyneczka. Na dwa hity. Dobra. Dobra, dziena. Mamy kolejnego cuba.
Lecimy, o pyk. Wiecie, widzowie, że w ogóle kiedy ja zacząłem grać w Brawla, to już było ponad półtora roku temu, to się nazywał Burley? Chodzi o Barleya. To ja wtedy nienawidziłem Brawla XD. A teraz go nagrywam na YouTube'a. Dobra, mamy cuby. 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 Rosa, która się nazywa USA po angielsku, po brytyjsku USA. Dobra, mamy tę misję, widzowie. A sprawdźmy, co się stanie, jak zrobię tak. Nie, przyjdź na aleję pucharów, aby odblokować misję. Ej, co jest? XD! Co? No nieźle. Strzelką ile ja mam. Z Barleyem, z Coltem. I z Bullem są. Są z Bullem fajne, z Penny. Na solo i Bull. I Brawl Ball. I duo. Dobra, bierzemy solo. I bierzemy Bulla. I lecimy, Boże, ale to będzie kozackie. Robimy misję. Zadawanie 160 tysięcy. Wygrywanie 8 razy, a mamy go na bardzo niskiej randze, więc wygramy. I jeszcze pokonywanie 15 przeciwników, to będzie kozackie. Elo? Dobra, Bull jest kozacki. O, dodali mu emotkę, która robi głos. Kiedyś jeszcze tak nie było. Dobra, skrzyneczka. Fajna jest ta emotka. Co jest? Co? Co to było? Lagi i... Co? XD. XD. A teraz ja się tu nie muszę bać wchodzić, tylko inni muszą się bać. Elo, elo, elo. No elo. Kurde, kurde, kurde. Dobra, teraz jestem dwa razy silniejszy. Ale głupi Poco. Zabrał mi cuby. Elo, elo, elo. O, ty El Primo. Chodź tu.
Dobra, kolejny raz emotka. Ile tych misji? 3 stronki. Dobra, jedna, druga, trzecia. A jeszcze 3 razy bitwę wygrać na solo. Mamy taką misję. A następne to wydarzenia specjalne. Później będziemy mieli w ogóle Jessie XD. Ale dużo my misji teraz robimy, widzowie. Kurde, ale koks. A lagi. Ale co z tą emotką wtedy się stało? Elo, Nita, myślisz, że mnie zabijesz, ja ci ściągnę na 2 hity. No elo! Co mi zrobisz? Ult jego nie jest aż tak kozacki, ale... Więc go sobie zużyłem, bo nie chcę, aby ktokolwiek mi zabrał cuba. Dobra, czy na hita ściągnę tą skrzyneczkę? Nie. Dobra, tego Poco mam na stówę na 2 hity, a może nawet na jednego. Chodź tu. Tak, na 2 hity go miałem na stówę. Tak jak myślałem. W sumie tak jak mówiłem, bo tak było. Tam stoi ten Colt. 4400. XD. Ale ja jestem kozakiem. Bullem, jak ja umiem nim grać, bo tak z Ninja.pl też sobie graliśmy. Bullem na jego koncie. Tak właśnie powstało jego konto i dzień później, gdy ja od niego pojechałem, to mu dropnął Leon się. Przy 750 puszkach. To może nam też się dropnie. Choć wątpię. Trzeba mieć niezłego farta do czegoś takiego. Dobra, lecimy dalej. O, inny ból. No, co podskakujesz do lepszego? Podruba moja to była. To nie był ból. To była moja podruba. Dobra, lecimy pyk, pyk. No już mamy na 2 hity. To Rozy na stówę mam na 3 hity. Dobra. No elo. Dobra. Bym go miała też na 2 hity. Dobra, mamy kolejną misję. Kurde, co jest z tym ładowaniem? O, jest. Nie, żadnej, nic. Tak to nic nie da. Dobra, lecimy dalej.
Trzy skrzynki! Trzeba wysłać emotkę kozacką. Dobra, na dwa hity? Nie. Chodź tu. Niech każdy z was do mnie przyjdzie, bo tak czy siak każdego pojadę. Pyk, pyk. Lecimy tutaj. Ale nuby po prostu cuby mi same zabierają. Dobra, no jest git. Tak. Bardzo dużo postępy w misjach 6. Nie no, ale git. Lecimy dalej, widzowie, no nie ma co, no. Od razu, pyk. Zrobimy sobie niezły opening. Chodźcie tu do mnie, na showdownie. Dzięki showdownowi też będzie dużo, więc... Barley tu jest. Elo. Elo chętnie zabije was oboje. Głupi misiek. Darmowy cube. Mamy piątego power cube'a. Kostki mocy. Zbieraj kostki mocy ze skrzyni lub od przeciwników, aby rosnąć w siłę. Podstawowy zawsze na początek ten, jak on się nazywa? Na sam początek zawsze coś takiego wyskakuje na showdownie. No elo. Pyk, 12 cubów na dwa hity ją miałem. O kurde, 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 kurde. Wbiliśmy chyba Megaboxa. Nie, dobra, czekamy na Megaboxa, widzowie. Okej. Walka z robotami. A dużo nam brakuje. Na trzy razy wygrać z bólem.
Sekundka, widzowie. Dobra, widzowie, ja już jestem, jeszcze mamy na solo nam się skończyły, miałbym na duo bardzo dużo, ale nie chcę, dlatego że to nie będzie takie kozackie. Ciężej mi się tam gra. Na Brawl Ballu mamy ogrom misji, więc fajnie by się to zrobiło. Dobra, jedziemy inne kości. Wysyłamy kozacką emotkę. Elena strzela drugiego gola. Elena strzela drugiego gola. My wygrywamy po raz 50. I gramy dalej. Lecimy. Dobra, ja tu sobie jeszcze wyprostuję moją klawiaturę do tabletu i lecimy dalej. XD lagi. Dol. Kurde, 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 zabił mnie ten Poco. A my Poco jeszcze nie mamy na tym koncie, widzowie. Ale dzisiaj go postaramy się dropnąć. Hak 999, uśmiechnięta buźka strzelił gola. Elo, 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 elo. Bum. BONDEK prostrzelił. A nie, Boże, chcę Amberka strzelił gola. Lecimy dalej. To będzie ostatnia bitewka. I już. Lecimy. No. Ilo. Mordo. Kurde, lagi akurat teraz. Brawl Stars. Muszę mieć lagi, gdy gram z widzami. Gdy widzowie są koło mnie. W sensie, gdy nagrywam odcinek. Wpadłem w szał bojowy. Dobra. Mamy Megaboxa. Dobra, no to najpierw Brawlbox oczywiście. Najgorsza skrzynka, nic. Dalej, Big Box, widzowie, nic. Teraz kolejny Big Box, zamykam oczy. Nic. Teraz Megabox. Zamykam oczy. I co? No nic, kurde, no a ja się tyle starałem.
Co mnie obchodzi, że mam tyle postaci do ulepszenia? Dlaczego? Dlaczego to? Dlaczego? Dlaczego mi to zrobiliście? Super cel. Dobra, wbijamy, widzowie, słuchajcie, jeszcze tą skrzyneczkę. Mamy jeszcze ogrom misji na Brawlballu. Jeszcze dwa razy wygrać. 10 przeciwników pokonać, uleczyć sobie życie i zadać 160 tysięcy obrażeń, a akurat mamy też misję z Poco. A nie, Boże, my nie mamy Poco, nie. Tak ja będę się leczył. Dobra, ale może z najbliższego Big Boxa dropnie nam jakaś postać, może choćby Poco. A może nawet jakiś mityk Byron, załóżmy. Miałbym taką nadzieję, ale wiem, że to się nie stanie. Dobra, po raz 50 wygrywamy na Brawlballu. XD. <laughs> Kurde banan, no. A ja muszę mieć Poco, bo on leczy, no. I lub Pam, o. Lub Byrona. Kurde. A to już Stefany bardziej ogarniają. Za ci moi bardzo nie ogarniają. No kurde, gdzie ja to strzeliłem przez przypadek? Rzucaj miśka, no. Trzeba tego Colta wyeliminować. Koniec zabawy! Teraz Bull wchodzi do gry i koniec gry z Bullem. Bo Bull jest nubem. Ale mi się zrymowało. Nie, nie zrymowało mi się. Bull to król. Elo. Elo. No, strzeliliśmy gola, wygrywamy. Dobra, lubię takiego tarana. Nice. No i wygraliśmy, no. Po raz 50. Dlaczego żadnej misji nie wykonaliśmy? Dlaczego żadnej misji nie wykonaliśmy? Przecież co ja wam zrobiłem, no? Co ja zrobiłem? Mam już 350, ponad 350 puszek. Ja powinienem mieć już Poco, no. Albo choćby jakiegoś epika, dlaczego ta gra jest dla mnie taka brutalna? XD. Dlaczego ta gra jest dla mnie taka brutalna? Dobra, i bum!
Dobra, pyk. Kolejny gol. Temu El Primo coś nie wyszło. No elo. XD. Rozgrywka zakończona. Dobra. Misja za 500 zrobiona, za 250 też zrobiona. Dobra. Mamy Brawlboxa. To pierwszy, nic. Teraz Big Boxa, zamykam oczy. Co? Sekundkę, widzowie. Dobra, widzowie, słuchajcie, chyba z tego odcinka to już by było na tyle. Spodziewajcie się, za chwilę nagram, wsiądę znowu do nagrywania, nagram kolejny odcineczek z Brawl Stars na tym kanale, dlatego że chciałbym wbić jeszcze choćby dotąd. Więc wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć.